Witajcie widzowie. Po urlopowych vlogach już wracamy całkowicie do domu i dzisiejszy vlog zaczniemy od omówienia echa rajdu Belgii, bo w Belgii nie da się ukryć, że zespołowi Toyoty nie poszło tak, jakby sobie tego życzyli. Elfyn Evans nie wie, dlaczego w Belgii nie mógł znaleźć swojego tempa. Nie wie, dlaczego nie mógł pokazać większego potencjału. Cóż, tak naprawdę Hyundai dominował ten rajd, a Toyota mogła tylko walczyć między sobą najpierw o miejsca 4-6, a po problemach Otta Tanaka, po kapcie Otta Tanaka o ostatnie podiumowe miejsce. Tego, dlaczego tak słabo poszło, nie rozumie też Sebastian Ogier, który przecież jechał jako otwierający trasę na rajdzie asfaltowym, to powinno mu dać przewagę. Tymczasem słabsza dyspozycja Toyota Gazoo Racing również jego dotknęła. Nie wie, skąd się to wzięło, były to zupełnie inne asfalty niż w Chorwacji czy w Niemczech, no ale nie aż tak inne, żeby się tak źle jechało temu, który tą trasę otwiera. Z kolei dla kontrastu oczywiście w Hyundaiu wielka euforia, duże zniwelowanie straty do Toyoty i Craig Breen jest bardzo szczęśliwy z drugiego miejsca pod rząd, w Estonii drugie miejsce, teraz na zupełnie innych warunkach, na asfaltach, znowu drugie miejsce, a moim zdaniem nawet i może zwycięstwo, dlatego że myślę, że Craig Breen tutaj miał duże szanse na to, żeby ten rajd jednak wygrać. Do momentu, kiedy na tym 14 odcinku już dowiedzieliśmy się oficjalnie, że nie będą zmieniać pozycji pomiędzy Breenem a Neuvillem. Dostali panowie takie subtelne team orders. No i teraz tylko trzeba liczyć na to, że Craig znajdzie się w M-Sporcie, że Pumą Rally1 w przyszłym roku pokaże większy potencjał, może zwycięstwa, może włączy się do walki o Mistrzostwo Świata. Trzymajmy za to kciuki, bo to jest bardzo sympatyczny zawodnik. Po rajdzie Ypres rozgorzała też dyskusja na temat tego, czy warto było jechać na tor Spa. No ta dojazdówka 300-kilometrowa to jest coś nie do końca typowego w Mistrzostwach Świata. Przypomnę, w Mistrzostwach Europy nasz rajd Polski też duże były kontrowersje związane z tym startem na Karowej. I podobnie jak w przypadku Karowej, kiedy mówiło się o tym, że trzeba było zacząć w czwartek wieczór od Karowej, potem sobie pojechać na Mazury i w piątek od południa dopiero się ścigać. Podobnie też mówi się o Spa, że może trzeba było zacząć od Spa, może piątek należało rozegrać na Spa, a sobotę i niedzielę już w rejonie Ypres. Seb Ogier, który oczywiście był zachwycony samym faktem pojeżdżenia sobie po torze Spa, był pierwszym, który właśnie odniósł się do tego, że owszem, to było piękne, ale czy warto było tyle kilometrów pokonywać? Takim innym przykładem na takie długie dojazdówki jest Rajd Katalonii. Wprawdzie w tym roku tego nie będzie, ale przez wiele lat z Salou, z bazy rajdu pod Tarragoną jeżdżono ponad 100-kilometrową dojazdówką z kolei do Barcelony, gdzie w centrum Barcelony, w rejonie obiektów olimpijskich, przy takich pięknych fontannach też rozgrywano odcinek specjalny, początkowy, pierwszy odcinek rajdu w czwartkowe popołudnie. Tutaj 300 kilometrów, no to jednak jest znacznie, znacznie więcej.
Thierry Neuville oczywiście był zachwycony tym, że pojechali na Spa, no jest zachwycony cały zespół Hyundai'a tym, jaki sukces udało im się w Belgii osiągnąć. Myślę, że dublet to jest zdecydowanie więcej nawet niż oczekiwali. Na pewno liczyli na zwycięstwo Thierry'ego, ale czy liczyli na dublet? Maksymalne punkty dla Hyundai'a to na pewno dobre dla mistrzostw, bo niwelowanie tej straty między Toyotą i Hyundai'em sprawi, że na pewno Toyota będzie musiała bardziej zewrzeć szyki na tą końcówkę sezonu, na te ostatnich kilka rajdów. Tymczasem rajd Ypres najprawdopodobniej w przyszłym roku będzie rundą Mistrzostw Europy. Jest to więcej niż pewne, jest tak 90 parę procent, że Ypres nie będzie rundą WRC w kolejnym sezonie, a wiąże się to z tym, że wspólny promotor ERC i WRC chce mieć rajd Ypres w ERC. Mówi się też o tym, że najlepiej zorganizowane rundy ERC za 2 lata mogą trafić do WRC i tutaj największą szansę mają Łotysze ze swoim rajdem Lipawy. Ja bym też liczył na nasz rajd polski. Co z tego wyjdzie, dowiemy się oczywiście wraz z upływem czasu. A teraz przechodzimy już do tematu tego vloga. Rajd Barum za tydzień. Rajd Barum, na którym mam nadzieję uda mi się w tym roku udać. Bardzo na to liczę, bo Rajd Barum to jest fantastyczna impreza. A poza tym, że będziemy mogli się popodniecać rywalizacją na naprawdę wysokim poziomie, do czego za moment przyjdę, to będziemy mogli się też pośmiać, bo w rajdzie Barum wystartuje Puchar Elektrycznej Corsy ADAC. Niemieckie elektryczne Corsy nie pojadą oczywiście całego rajdu, no bo przecież na to by baterii nie wystarczyło. Tylko część dystansu będą mogły pokonać elektryczne Corsy. No zobaczymy, jak to wyjdzie, ale przypuszczam, że wątpię. Popatrzmy więc na listę zgłoszeń, już nie tą korsianą. Będzie oczywiście cała czołówka RC. Miko z Szymonem spadli na czwarte miejsce po ostatnim rajdzie Rzymu, więc czwórkę dostaną na swój samochód. Aleksiej Łukianiuk i Arnautow pojadą jako pierwsi. Mikkelsen z nowym pilotem, Jonasem Andersonem, to jest pilot, który jeździł z Ole Christianem Wiebim. Pojadą. Andreas też zapowiedział, że będzie sprawdzał kolejnych pilotów do końca tego sezonu, zdecyduje, z kim pojedzie kolejny sezon, więc jeszcze kilka pewnie nazwisk na tym prawym fotelu Andreasa się znajdzie. Na trzecie miejsce w ERC awansowali liderzy Michelin Talent Factory, czyli Efren Llarena z Sarą Fernandez. To oni pokonali Miko z Szymonem w Rzymie. Miejmy nadzieję, że teraz na czeskich asfaltach będzie odwrotnie. Dalej mamy Norberta Herczyga, faworytów rajdu Jana Kopeckiego z Janem Halouszkiem. W Zlinie zobaczymy też mistrzów Polski, Jari Huttunen, Miko Luka pojadą Hyundaiem i20 w barwach MRF. Co ciekawe, MRF rozstał się z Craigiem Breenem, nie do końca jasne jest to, jak to zaszło, dlaczego Craig Breen nie będzie już jeździł w barwach MRF, natomiast teraz na ten rajd pojedzie właśnie Jari Huttunen. Jari Huttunen na pewno będzie miał tutaj trudny orzech do zgryzienia. Raz, że MRF-y to nie są Micheliny czy Pirelki. Dwa, że jest to ta starsza inkarnacja Hyundai i20, to jeszcze nie jest Hyundai i20 Rally 2, którym Jari Huttunen tyle, co wygrał klasyfikację WRC2 w rajdzie Ypres. Do tego w rajdzie tym w aucie R5 Rally 2 pojedzie też Jarek Kołtun z Ilkiem Pleskotem i kilka innych polskich załóg w niższych klasach. Gratką dla kibiców będzie na pewno występ Wacława Pecha w Fordzie Focusie WRC, starą rajdówką, ale to są auta, które wszyscy dobrze starsi kibice pamiętają, auto, na które naprawdę miło jest popatrzeć, a Wacław Pech jeździ nim już kilka lat, więc myślę, że tutaj możemy spodziewać się niezłego show. No i właśnie, możemy się go spodziewać, bo Rajd Barum jest otwarty dla kibiców, w sprzedaży są już bilety, bilety specjalne, VIP-owskie, inne tak dalej. Bilety nie są zbyt drogie, 20 euro za cały rajd, myślę, że to jest bardzo dobra cena, zwłaszcza w porównaniu z 300-złotową ceną biletu na rajd polski. No i w tym rajdzie oczywiście kibice będą, ale będą pewne restrykcje. Jeżeli chcecie mieć pełny dostęp do rajdu, to wraz z biletem i waszym paszportem covidowym, tudzież inną formą potwierdzenia, że jesteście zaszczepieni, musicie się udać do biura rajdu po specjalną bransoletkę i dopiero ci kibice z bransoletkami będą mogli wchodzić na serwis, będą mogli dowolnie migrować między OS-ami. Także jest kolejny plus bycia zaszczepionym. Jeśli jeszcze nie jesteście, to ja to zdecydowanie Wam radzę zrobić. Ja już dawno jestem zaszczepiony i naprawdę czuję się z tym dużo lepiej, zwłaszcza w realiach, kiedy jeszcze cały czas musimy w miejscach publicznych maseczki nosić. A teraz już przechodzimy do dalszych tematów. Mamy listę na Rajd Bogów, Rajd Akropolu, kolejną rundę WRC, która już za 3 tygodnie, niecałe 3 tygodnie, no bo to 9 września już ten rajd będzie trwał. Poza tym, że w WRC w zasadzie bez niespodzianek, Keaton Williams dalej będzie jechał z Takamoto Katsutą, Dan Barrett jeszcze nie wyleczył swojej kontuzji. W WRC2 będzie 10 samochodów: Oliver Solberg, Andreas Mikkelsen, Mads Ostberg, Marco Bulacia, Teemu Suninen, Martin Prokop, Nikolaj Griazin. Warto zwrócić uwagę, że Griazin nie pojedzie Polo Rally 2, Polo R5, tylko przesiada się na Fiestę Rally 2. Uznał, że Polo już jest nierozwijane i trzeba zmienić auto, w związku z czym zobaczymy go we Fieście, zobaczymy też, co z tego wyniknie. Fiestę zapewni M-Sport, także można powiedzieć, Griazin staje się w pewnym sensie fabrycznym kierowcą. Od razu też pojawiły się jakieś tam plotki, czy może trafić do Pumy Rally One w przyszłym roku na jakiś pojedynczy czy kilka występów. Ja bym aż tak daleko nie szedł, chociaż kto wie. Natomiast no, nie będzie to już zespół Sport Racing Technology, który przygotowuje, przypomnę, samochód dla naszych mistrzów Miko i Szymona. W WRC3 oczywiście zobaczymy Kajta z Maćkiem, którzy będą mieli swoich głównych rywali w komplecie, czyli Rossella, Ingrama i Lindholma. Warto jeszcze porozmawiać o kontraktach na przyszły rok. Znowu podnosi się temat tego, czy Sebastian Loeb pojedzie w przyszłym roku samochodem Rally One. Największa szansa jest na to, że zobaczymy go właśnie w Pumie, bo jak już mówiłem, M-Sport planuje wystawić 3 samochody i Malcolm Wilson Dirtfishowi powiedział, że tak, rozmawiam z Sebastianem, ale nic więcej ode mnie nie wyciągniecie. Natomiast Sebastian tylko tyle wspomniał, że oczywiście jeżeli wróci do auta najwyższej klasy, to na prawym fotelu zobaczymy Daniela Elenę, ale czy to się uda, to jeszcze nie jest pewne. Na pewno jakąś Jakąś formę współpracy z M-Sportem Seb nawiąże. Jeżeli nie jako kierowca, to będzie doradcą Adriana Ferme, który jest, jak przypomnę, jedynym potwierdzonym na razie kierowcą Pumy na przyszły rok. A to by też miało dobry wpływ na zespół M-Sport, bo przypomnę, że Adrian jest sponsorowany przez Red Bulla, jest kierowcą Red Bulla, Sebastian również, więc tutaj można by liczyć na większe finansowe wsparcie Red Bulla dla M-Sportu, a pieniędzy w tym sporcie nigdy za wiele. To jednak jest przyszły rok. Po rajdzie Grecji jeszcze będziemy jechali do Skandynawii, w piękne, <laughs> zwiedzane przeze mnie w tym roku okolice Jyväskylä na rajd Finlandii. Na rajd Finlandii i podczas odcinka specjalnego Harju w centrum Jyväskylä, tego popisowego odcinka, który jest w tym parku rozgrywany, bardzo fajny OS, niestety osobno biletowany i strasznie drogi. Ja go oglądałem przez płot, przyznaję się, więc za wiele nie widziałem. Zobaczymy na nim czterokrotnego mistrza świata Tomiego Mäkinena, który pojedzie swoim pierwszym mistrzowskim samochodem Mitsubishi Lancerem grupy A Evo 3. Bardzo, bardzo spektakularny samochód z czasów, kiedy to jeszcze naprawdę były zupełnie inne rajdy niż samochody WRC. To będzie pierwszy występ taki, nazwijmy to sportowy Mäkinena od rajdu Barbórka 2008, kiedy to na zaproszenie Automobil Klubu Polski Mäkinen pojawił się u nas. Na koniec zostawiłem smutną wiadomość. W czwartek dowiedzieliśmy się o śmierci pierwszej damy polskich rajdów, pani Ewy Zasady, małżonki naszego wielkiego mistrza Sobiesława. Pani Ewa startowała z panem Sobiesławem wielokrotnie, wspólnie zdobywali laury na rajdach w Mistrzostwach Europy jeszcze przed czasami WRC, zatem można powiedzieć w najwyższym ówczesnym cyklu. Wspólnie zdobywali tytuły Mistrzów Polski, a w 1997 roku wspólnie wystartowali w Safari, zdobywając drugie miejsce w klasie. To są już wszystko wspomnienia. W tegorocznym rajdzie Safari pani Ewa nie wystartowała już z małżonkiem, miała duże problemy ze wzrokiem pod koniec swojego życia i bardzo żałowała, że nie mogła pojechać z panem Sobiesławem do Kenii. Piękne życie, 70 lat wspólne z panem Sobiesławem, a pogrzeb pani Ewy odbędzie się 26 sierpnia w czwartek o godzinie 13 na krakowskich Rakowicach. Duża strata dla polskiego sportu, dla historii naszego sportu przede wszystkim. No ale cóż, takie jest życie, 91 lat to naprawdę piękny wiek. No i na tym kończymy dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że te informacje są dla Was ciekawe. Jeśli tak, pamiętajcie o kciukach w górę, pamiętajcie o subskrypcji, o śledzeniu mojego Instagramu i do zobaczenia w kolejnych materiałach.